Dzisiaj jeździmy naszym tyskim maluszkiem po mieście. Zapraszamy na derby kibiców i mamy nadzieję, że będzie świetny doping, świetna atmosfera i przede wszystkim gra.
Dobra, Plochu, powiedz, pierwszy raz jedziesz takim samochodem, czy miałeś już styczność?
No, kiedyś moja mama miała malucha, ale to za dzieciaka i nie pamiętam za bardzo, więc to jest mój taki pierwszy raz w maluchu.
Wyobrażasz sobie jechać na wakacje? Nad morze?
Nie, no raczej sobie nie wyobrażam jechać takim autem nad morze. Bardzo ciężko by było.
No, dajesz, Michał, otwierasz wlew. Ooo! Dobra, dobra.
Pamiętam. Co tu jest? Co lejemy?
dziewięć pięć.
Tankujemy, panie Michale.
Lejemy, Patryk funduje, to ile stówka?
Słuchaj. trzydzieści ma być równo. To jest tak, żeby było sam trzydzieści bez grosza, dawaj.
Ty, a jak, a jak przekroczę?
trzydzieści bez grosza.
Dobra. Kurwa, no nie.
Zapraszamy do odwiedzenia stadionu i sektora rodzinnego wraz z najmłodszymi kibicami naszego klubu.
Po, a po samochodzie. <laughs> siedem tysięcy obrotów. Matko boska. Nie przejmuj się, na spokojnie. Na spokojnie.
Pa, dwójeczka.
O!
Ty, to ma gaz.
Ruszył! Ruszył! Na razie z górki, ale hamuj wcześniej. Hamuj, hamuj, hamuj.
<laughs> Hamuję, spokojnie.
Ty, bo on ci wyjeżdża, plochu, hamuj.
No przecież widzę.
Plochu, jak się jeździ?
Ale ciężko. Pierwszy raz ciężko.
Oby to było słychać w tej kamerze. Jedź, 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 jedź.
G K S Tychy rozegrają kolejne spotkanie Fortuna pierwszej ligi z G K S-em Katowice.
Ty, chłopie, uważaj, Krawężnik.
Spokojnie, stary.
Ej, ja się nie czuję bezpiecznie. Nie czuję się w ogóle bezpiecznie.
Lochu, ile masz prawko?
No, zdałem, odebrałem w Sylwestra. O ty, jak ruszył! Ciężko wyczuć gaz.
A ty, Plochu?
Gaz ciężko wyczuć?
Jak ci się jeździło?
Ciężko, ale do przyzwyczajenia, nie? Ale fajne, fajne na pewno doświadczenie. Pierwszy raz mam taką styczność, właśnie przyjemność jeździć maluszkiem. Na pewno zapamiętam. Dzisiaj byłoby to na tyle z naszej jazdy maluszkiem po mieście. No co, było fajnie, na pewno. Różnych rzeczy się podowiadywaliśmy, jeżeli chodzi o to, ten samochód.
Do następnej jazdy nominujemy.
Dla mnie to będzie Patryk Mikita.
A ja z chęcią bym zobaczył Mateusza Radeckiego.
Elmax, oficjalny sponsor G K S Tychy.